Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Z tej strony Arek i zapraszam Was na drugą, już finalną przejażdżkę Junakiem M piętnaście, którego zmodyfikowaliśmy na sto pięćdziesiąt. Wcześniej mogliście widzieć pierwszą jazdę zaraz po zamontowaniu cylindrów zmodyfikowanych i powiększonych, jeśli chodzi o pojemność na sto pięćdziesiąt. Musieliśmy go troszeczkę dotrzeć, potrzebowaliśmy więcej czasu, zrobiliśmy około dwieście kilometrów i taki tip dla wszystkich użytkowników Junaka M piętnaście, którzy nie wiedzą, jak zmienić licznik dzienny na ogólny, trzeba na włączonym silniku dwa razy włączyć długie, krótkie, długie, krótkie i powinien się przełączyć e, wtedy na licznik dzienny bądź na licznik e, ogólny. E, Według mnie e, modyfikacja, którą zrobiliśmy w, tych, e, w tym modelu junak M piętnaście na sto pięćdziesiąt jest najbardziej e, spektakularna, e, najbardziej e, można powiedzieć budząca kontrowersję. E, dobrze wiemy, że te motocykle nie mają homologacji na sto pięćdziesiąt e, i osoby, które twierdzą, że ja nie mam prawa tym e, jeździć, e, to prosiłbym zachować takie opinie e, ewentualnie dla siebie. Ja mam kategorię A, e, silnik jest oczywiście częścią wymienną w takim pojeździe, pojeździe i każdy robi taką modyfikację na własną odpowiedzialność. Liczę na wyrozumiałe komentarze i każdy wie, czego chce od danej modyfikacji. Przypominam, że taka modyfikacja spowoduje, jak ktoś nie ma kategorii A, A jeden, A dwa bądź A, będzie miał mandat i on jest chyba na poziomie teraz tysiąc pięćset złotych, ale tutaj mnie poprawcie jak coś w komentarzach i no nie można tak naprawdę według prawa jeździć tym motocyklem. Trzeba mieć tą kategorię, o której wcześniej wspomniałem. No i co, wracamy do jazdy. Tym motocyklem jeździ się fenomenalnie. Jest to całkowicie inna jazda niż oryginalnym Junakiem sto dwadzieścia pięć czy Euro cztery, bo Euro pięć już ma poszerzoną mapę i jest już to zauważalna moc, ma więcej koni, trzynaście koni tylko tyle, ile Euro cztery po modyfikacjach. Nie jest już takim mułem i już się przyjemnie jeździ. My modyfikujemy, pokazujemy Wam wszystkie modyfikacje i to w, zachęcam do oglądania sobie w innych filmach. Tutaj mamy model Euro cztery, który jest przerobiony na sto pięćdziesiąt, który daje dużą frajdę z jazdy. Jest bardzo dynamiczny, jest szybki. Na każdym biegu ciągniemy go praktycznie do dziesięciu i pół tysiąca obrotów. Bardzo szybko dochodzimy do maksymalnych obrotów, wtedy zmieniamy bieg na wyższy i tak lecimy praktycznie aż do piątego szczególnie po naszych modyfikacjach. Robimy lekkie odkręcenie manetki i już nie ma nas za, moto, za samochodem i możemy jechać swoim tempem. Jest to bardzo dynamiczna jazda, szybko osiągamy osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ja tu jeszcze przypominam, że jeździmy na dotartym silniku, więc nie wolno jeździć na maksa, więc to też jeszcze jest do, do docierania. Myślę, że te osiągi po tysiącu kilometrów na pełnym dotarciu już będzie całkowicie inna jazda. Będzie pewnie pół konia mechanicznego jeszcze więcej, ale o hamowaniu powiem w, już przy okazji, jak już będziemy na serwisie, na hamowni i będzie on wtedy hamowany. Droga jest tutaj wybrana specjalnie, bo mamy i teren zabudowany, mamy jakieś obwodnice, mamy ronda. Mogę wtedy Wam pokazać, jak tym motocyklem bardzo przyjemnie się jeździ, jak się składamy, jak można przyspieszyć na powiedzmy drugim, trzecim biegu na bardzo dużym podjeździe, jakim mamy właśnie teraz. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, tu już miałem na koniec praktycznie siedemdziesiąt cztery kilometry na godzinę i to przyspiesza cały czas. Wjeżdżamy na obwodnicę, ja tutaj przed sobą miałem samochód, więc go tak naprawdę minąłem, jakbym jechał sześćsetką, więc jest dużo, dużo, duża poprawa. No i co? Tutaj już na samej obwodnicy miałem około stu dwóch, stu czterech kilometrów. Ten tuning jakby nie daje, nie daje prędkości maksymalnej, trzeba wtedy na zębatkach działać, ale tutaj klientom głównie chodzi o moc, którą mamy na kole, a w tym motocyklu udało nam się zniwelować stratę na kole poprzez tą pojemność, poprzez ten moment obrotowy. Tej straty jest bardzo mało. Tak naprawdę stratów, strat jest sześć koni, a nie około dziewięć koni mechanicznych. Poprzez łańcuch, poprzez duże oponę. I tak można wymieniać nieskończoność. Przy okazji możecie sobie zobaczyć nasze zaplecze, to gdzie magazynowane są te pojazdy, to gdzie je trzymamy, jak wygląda serwis. Serwis już jest otwarty. No i co? Zapraszamy już na stanowisko hamowni, bo będziecie mogli podczas tego vloga obejrzeć sobie, jak hamowany jest ten motocykl. Jest to pierwsze hamowanie w Polsce pokazane Junaka sto dwadzieścia pięć M piętnaście zmodyfikowanego na sto pięćdziesiąt. Przypominam, na chwilę obecną takie czary możemy robić tylko w modelach Euro cztery. Bez tych nowych modułów poszerzoną, z poszerzoną mapę, czyli Euro pięć zero trzy. Tutaj mamy Euro cztery, zero dwa, zero trzy, jeszcze działamy, to jest moduł wtryskowy Delphi i one są spokojnie modyfikowane. Mamy możliwość tego robienia. Moduł Euro pięć jeszcze jest dla nas nie do zrobienia. Walczymy, działamy, czy potrzebujemy czasu, tak jak w przypadku pierwszych modyfikacji Euro cztery potrzebowaliśmy trochę czasu i udowodniliśmy, że możemy.
Motocykl jest zabezpieczony, motocykl jest przygotowany, hamownia jest skonfigurowana. Jak widzimy, tutaj ustawiamy sobie do czwartego biegu, no i później mój wspólnik Kuba mocno już na czwartym biegu przyspiesza z niskich obrotów aż do maksymalnych obrotów i wtedy na hamowni możecie, możemy zobaczyć różne wykresy, możemy zobaczyć, jaką to ma moc, możemy zobaczyć, jaką ma stratę, widzimy, jaka jest temperatura. Po prawej stronie widzicie wiatraczek, żeby schłodzić. No i osiągnęliśmy piętnaście koni mechanicznych przy mocy dziewięciu koni na kole, więc to jest świetne. Zobaczcie, jak ten wykres idzie, więc modyfikacja mega, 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 mega udana. Zapraszamy do kontaktu, w opisie jest mój numer telefonu i mail. Trzymajcie się, cześć!